Witam serdecznie w krótkim filmiku z losowania okładzin Hurricane i Codex. Bez zbędnego przedłużania mamy dwudziestu chętnych na Hurricane'a i szesnastu chętnych na Codexa. Zaczniemy od losowania Hurricane'a. Zaczynamy! Jesień średniowiecza. Ja nie wierzę, ten człowiek znowu wygrał. To nie jest ustawione, ale ma szczęście. No dobrze, w takim razie znamy już zwycięzcę Hurricane'a ósemki. To teraz przejdziemy do Codexa. I zaczynamy losowanie Codexa. Gabi Kosa osiem osiem. Gratuluję. Zwycięzców zapraszam do kontaktu na maila gildia tenisa stołowego małpa gmail kropka com i potem zweryfikuję waszą tożsamość w pewien tajemniczy sposób, ale to się dowiecie, jak do mnie napiszecie. Tymczasem do usłyszenia i czekajcie na kolejne recenzje.